Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito. Witam was dzisiaj w kolejnym vlogu, bardziej w kolejnej recenzji. Dzisiaj sobie pomówimy o najnowszych, w sumie ostatnich Avengersach, Avengers Endgame. Byłem na pokazie przedpremierowym, jedny, jeden z pierwszych pokazów w Polsce. E, bodajże to była środa, dwudziesty czwarty. W każdym razie mm, przedpremierowy pokaz Avengers Endgame. No i tak, jeżeli chodzi o moje wrażenia i o tą, powiedzmy, recenzję dzisiejszą, to postaram się tutaj, żeby było spoiler free, czyli żeby nie było spoilerów. Wiadomo, na pewno nie rzucę tutaj jakimś tekstem, że e, najważniejszym, że na przykład ten umarł, ten nie umarł, czy coś w tym stylu. To oczywiście nie. Może coś mi się wymsknie, także od razu tutaj ostrzegam w razie czego, może coś mi się wymsknie tutaj w trakcie opowiadania, ale postaram się to tak opowiedzieć i tak tutaj jakoś was zachęcić, może nie zachęcić, e, i oddać po prostu moje wrażenia bez jakichś spoilerów, przynajmniej na pewno bez większych spoilerów. Także zaczynając, Avengers Endgame, ostatnia część Avengersów, koniec gry po polsku. E, ja osobiście byłem na wersji dwa D z napisami, żeby wygodnie się oglądało, żeby nic mi tutaj, powiedzmy, nie przeszkadzało, jeżeli chodzi o trzy D. Oczywiście nie chciałem sobie psuć filmu dubbingiem czy tam lektorem, także e, tutaj oczywiście to e, od razu odpada. Także wersja dwa D napisy. Co do filmu, byłem mega nahypowany, mega czekałem. Bardzo, bardzo lubię filmy Avengers. Ogólnie bardzo lubię e, filmy o superbohaterach, głównie Marvele, wiadomo, D C też jest, ale głównie Marvele. Bardzo długo czekałem na ten film i oprócz tam oczywiście tam paru tych oficjalnych, króciutkich trailerów, gdzie w sumie każdy trailer był o tym samym, można powiedzieć, i za bardzo nic nowego nie pokazywał, no to nic nie oglądałem, nic nie dociekałem, nic nie czytałem, nie chciałem wiedzieć, nie chciałem zbytnio spekulować yy, i tak dalej, i tak dalej. Coś tam może gdzieś mi się obiło, ale to na tej zasadzie, że może być tak, może być tak, wiecie, to tylko takie teorie na podstawie, powiedzmy, e, jakichś tam komiksów różnych. Sobie poczytałem, nic, jak się okazało, nie miało to wspólnego z Avengersami Endgame, także to się cieszę, więc nic nie wiedziałem, uchroniłem się przed spoilerami, specjalnie chciałem jak najszybciej iść na film, żeby właśnie, e, właśnie żadnych spoilerów nie dostać. Co ciekawe, zanim jeszcze opowiem o samym filmie, co ciekawe, mój seans był bodajże na godzinę dziewiętnastą, tak jak mówiłem, przedpremierowo. Mm, powiedzmy w domu byłem koło dwudziestej trzeciej, mniej więcej, troszeczkę może przed. Odpaliłem komputer, I na Facebooku już na dwóch grupach, dosłownie po seansie, zdążyłem wpaść na spoilery, także idealnie cieszę się, że się udało to obejrzeć i nie zobaczyć tych spoilerów. To nie jest tak, że ja tego szukałem, po prostu nie wiem, grupy, gdzie piszą na przykład powiedzmy o C S-ie, grupy, gdzie piszą na różne ogólne tematy, jakieś coś tam o strajku, coś tam, coś tam, to nagle ktoś walnie kleksa w poście, w komentarzu, e, że ten i ten powiedzmy to, ten tamto, tutaj stało się tak, Thanos to. No i nie da się praktycznie przed tym uchronić, tak? No tak chamskie, chamsko ludzie wrzucają te spoilery, ale mi się udało, także to się mega cieszę. A więc tak, Avengers Endgame było według mnie e, ogólnie krótka recenzja, jeżeli chcecie krótkie, w paru słowach, to świetny film, według mnie najlepsza część e, Marvela, ogólnie najlepsza część z Marvela, najlepsza część Avengersów, zjadła poprzednie dziesięć razy, myślę. Dla mnie no dziesięć na dziesięć, tak? Jako, jako fan tych filmów o superbohaterach e, zawsze coś tam może mi się tu nie podobać, może tutaj. Wiadomo, tak jak ostatnio rozmawiałem powiedzmy o, od D C, o Shazam, o, o Kapitan Marvel. E, tutaj troszeczkę mi się nie podobało, tutaj track, tutaj tak bardziej obojętnie, ale Avengers Endgame naprawdę jestem mega, mega zachwycony i myślę, że tak jak poszedłem na, na wcześniejszą część Avengersów z Thanosem, pierwszy raz jak go pojawili, jak się pojawił dwa razy, to myślę, że tutaj też pójdę drugi raz sobie obejrzeć na spokojnie, zobaczyć to jeszcze raz. Te trzy godziny, e, nie są mi straszne, zleciało bardzo, bardzo szybko, naprawdę. W ogóle się nie spodziewałem, bardzo szybko mi czas zleciał, więc o te trzy godziny myślę, że się nie bójcie. E, I co? Um, nie wiem, czy to będzie spoiler, chyba nie. Um, takie po prostu, um, powiedzmy moje przemyślenie. Jak wiecie, może nie wiecie ci, co oglądają Grę o Tron. W trzecim odcinku Gry o Tron, kiedy to nagrywam, jeszcze nie było trzeciego odcinka Gry o Tron, ma być największa bitwa w historii kina, seriali i tak dalej, i tak dalej. No to po Avengersach wam powiem, że e, <laughs> nie wiem, czy to będzie największa bitwa. Nie wiem, czy będzie największa bitwa w Grze o Tron, szczerze mówiąc, nie wiem. Także takie, taka mała informacja dla was. Mm. Co do właśnie filmu, co do emocji, to świetnie według mnie było to dawkowane, e, bo miałem takie poczucie, że pierwsze powiedzmy pół filmu, może troszeczkę mniej, może troszeczkę więcej, powiedzmy, że pierwsza połowa filmu była bardziej taka komiczna, komediowa, takie oczywiście wprowadzenie, bardzo dużo było humoru i to takiego fajnego humoru, nie takiego jakiegoś, według mnie przynajmniej, nie takiego jakiegoś humoru durnego, e, wciśniętego gdzieś tam na chama. Naprawdę było ciekawie, naprawdę humor był taki, no, w punkt, według mnie było to po prostu śmieszne. Także powiedzmy, że pierwsze pół filmu było takie rozpoznawcze, właśnie mocno humorystyczne i coraz dalej film, coraz głębiej, no to E, coraz różniejsze emocje były, coraz bardziej poważnie się stawało, jakaś tutaj intryga, jakieś załamanie było, jakieś, było bardzo dużo akcji, było, kurczę, nie wiem, e, płacz, e, jakieś tutaj załamanie, tak jak wspomniałem. No, dosłownie każde emocje były, zaczynając od tych takich, powiedzmy, wesołych, czyli te aspekty komediowe, później czym dalej film było coraz ciężej i coraz takie, powiedzmy, gorsze, silniejsze te emocje były. Strasznie mi się to podobało, bo dosłownie wszystko można było zobaczyć na tym filmie. Tak jak wspomniałem, i się pośmiać, i się załamać, i się cieszyć, i klaskać. Ja byłem na tym pokazie przedpremierowym, to były bodajże trzy cztery momenty, gdzie ludzie dosłownie klaskali i gwizdali i na chama się cieszyli. Było nawet słychać takie what the fuck, coś tam każdy do siebie gadał, nie? Po paru scenach było widać, jak się rozglądałem na boki, jakie są reakcje ludzi, że naprawdę byli w szoku. Więc jeżeli chodzi o emocje, dawkowanie tego, to super. Super, naprawdę wszystko tam, wszystko tam dostaniecie. Jeżeli też chodzi o... Śmieszna sprawa, jeżeli chodzi o film, to to, co ja poniekąd, dużo, dużo wersji sobie zakładałem, że stanie się to, tamto, będzie tak, tu tak, ten zginie, ten przeżyje i tego typu rzeczy. Dużo sobie zakładałem, oczywiście spekulacje. Dużo też ludzie pisali, ale to, co powiedzmy w głównej mierze, o czym ma być film, co myślałem, to się wyjaśniło po piętnastu, po dziesięciu minutach i trochę już byłem w szoku. I to nie tylko ja, całe kino było w szoku. Co tu się wydarzyło, bo to, co myślę, że większość ludzi myślała, że będzie, o czym będzie powiedzmy film, nie będę mówić, bo nie chcę spoilerować w żaden sposób, to, co sobie ludzie zakładali, no to się wyjaśniło tak naprawdę w ciągu pierwszych dziesięciu do piętnastu minut. I o co tutaj chodzi, co teraz będzie dalej z filmem. I to tak się wyjaśniło, że nie dość, że powiedzmy pokazali coś tam, to jeszcze mm, Avengersi i w sumie my widzowie straciliśmy wszelką nadzieję, jak tutaj, co, co, co tutaj się stanie, że nie ma praktycznie opcji na to, żeby powiedzmy e, wszystkich tam e, jakkolwiek przywrócić, tak? Jak wiemy, większość, pół populacji galaktyki zniknęło i po tych dziesięciu do piętnastu minutach pierwszych e, no praktycznie te nadzieje na powrót tych ludzi, bohaterów zostają nam, zostają nam odebrane. Także to jest mega ciekawa sprawa i tutaj taki mindfuck. Co teraz? Co, co będzie w ogóle w tym filmie? To jeszcze nie koniec? Jeszcze oglądamy? A tu się okazuje, że minęło piętnaście minut, także tu byłem mega zaskoczony. W bardzo dużo momentach byłem, mm, byłem zdziwiony, zaskoczony, że tak to poszło, tak to się rozwinęło, że ta postać została tak pokazana, że ta postać nagle robi takie rzeczy, zachowuje się tak. E, Myślę, że nie spoilery, ale takie fajne ciekawostki powiem wam, że kurde no, tak jak na przykład uwielbiałem Doktora Strange'a, powiedzmy, myślałem, że jest dla mnie powiedzmy e, gdzieś tam wysoko w top jeden, top dwa, Ironmana też lubiłem, Thora też, to teraz wam powiem, że Kapitan Ameryka to jest po prostu przekozak i, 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 i to była jedna scena, gdzie właśnie Kapitan Ameryka coś tam robił i wtedy właśnie wszyscy krzyczeli, klaskali, gwizdali u mnie w kinie. Także powiem wam, że Kapitan Ameryka jest przekozakiem i to, co zrobił w tym filmie, to po prostu cuda. E, także to było świetne, naprawdę wow, co z nim pokazali. Thor, najbardziej prześmiewcza postać w ogóle tego filmu, jak się okazało, tak jak powiedzmy Strażnicy Galaktyki są bardziej ro, e, troszeczkę kreowani na takie, na takich głupków, na takie ciamajdy, gdzie można się po prostu z tych części i z nich pośmiać. To dosłownie powiedzmy, nie wiem, dziewięć na dziesięć scen, to tylko taka randomowa liczba, dziewięć na dziesięć powiedzmy scen, gdzie pokazują Thora na ekranie, to po prostu sikacie i pękacie ze śmiechu, nie? No po prostu sam, sam, sama prezencja, jego wygląd i to, co on tam robi, jak go przedstawiają, to jest po prostu e, czysta poezja. Naprawdę Thor taka komiczna postać, że w tej części przynajmniej, że masakra. Także Kapitan Ameryka pff, tak u mnie wystrzelił, przekozak, Thor, no po prostu tak go śmiesznie zrobili, że masakra. Ale oczywiście wszystko na plus, żeby nie było, że nic nie zostało powiedzmy zrypane, zepsute, postacie nie zostały zepsute. E, tak jak wspomniałem, dużo mindfucków, dużo zaskoczeń, dużo niespodziewanych akcji. Był nawet moment, gdzie nie wiedziałem w ogóle, co to jest za postać, ale w ciągu tam dwóch minut się okazało, że okej, wszyscy ją znamy i tak dalej, i tak dalej, wszystko, wszystko jest okej, ale większość osób była zdziwiona, bo na początku pojawiła się postać, ale nie pokazali jej twarzy, także, e, także widzowie mogli być mocno skołowani, ale po chwili wszystko wróciło do normy i było już jasne, także e, nie wiem, czy coś jeszcze. E, wydaje mi się, że większość tych aspektów, które chciałem i które mogłem opowiedzieć, to wam opowiedziałem w taki sposób, żeby was na pewno zachęcić, a jakoś nie zaspoilerować. Wydaje mi się, że żadnego spoilera nie było, więc tutaj się cieszę. Naprawdę serdecznie mogę polecić, tak jak powiedzmy kiwaliście głową, jakieś tam inni Avengersi średnio wam się podobali, albo dużo oczekujecie po tym filmie, to według mnie, jeżeli jesteście chociaż w jakimś stopniu fanami e, superbohaterów i ogólnie kina, bo e, nawet pomijając aspekt tego fanostwa i I, i że to jest Marvel, no to film po prostu jest bardzo dobrze zrobiony. Według mnie efekty, no to nawet nie muszę chyba o tym mówić, efekty są naprawdę z każdym filmem coraz, e, coraz wyższy poziom jest efektów. Na, na strasznie dużą skalę zostało to zrobione, wszystkie jakieś tam walki, bitwy i tego typu rzeczy. Efekty, tak jak wspomniałem, świetne. E, budowanie napięcia e, i emocje w całym filmie super. Dużo zaskoczeń.
Dużo różnych dróg obranych i naprawdę dużo rzeczy nowych można było się dowiedzieć względem na przykład poprzednich części, względem kilku postaci, więc tu jak najbardziej okej, mogę zachęcić, jestem strasznie, strasznie zadowolony i polecam każdemu, także mam nadzieję, że pójdziecie. Ja myślę, że postaram się jeszcze raz, drugi raz obejrzeć sobie ten film w kinie. I to chyba tyle. Jeżeli Wam się podobało, oczywiście to zostawcie lajki i komentarze, to jest bardzo ważne dla rozwoju kanału. No i subskrypcje, żeby być ze wszystkim na bieżąco. E, reszta jakichś pozostałych moich recenzji i social mediów macie pod spodem w opisie, linki oczywiście, bądź, e, bądź na moim kanale możecie znaleźć inne recenzje i inne filmy. E, także dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało, mam nadzieję, że obejrzycie Avengers i piszcie w komentarzach, jeżeli już widzieliście, co o filmie sądzicie. I jak możecie, to oznaczcie spoilery, jeżeli chcecie spoilerować, żeby inni ludzie na to nie wpadli. Także dzięki za oglądanie jeszcze raz i na razie, cześć.